Razem z nami Ireneusz Żuchowski, rektor Międzynarodowej Akademii Nauk Stosowanych w Łomży.
Zgadza się, witam panią redaktor.
Chciałam zapytać pana, żeby pan powiedział kilka słów o firmie.
Nasza uczelnia jest uczelnią z 30-letnią tradycją, bo już w tym roku obchodziliśmy 30. inaugurację roku akademickiego, więc myślę, że to jest bardzo duże doświadczenie. Kształcimy na kierunkach inżynierskich, takich jak budownictwo, logistyka, ale także rolnictwo, bezpieczeństwo wewnętrzne, pielęgniarstwo. Są to kierunki ważne dla rozwoju nie tylko województwa podlaskiego, ale także województwa mazowieckiego. I tutaj mamy wielu studentów z Ostrołęki, subregionu ostrołęckiego. Wpisujemy się w inteligentne specjalizacje obu województw, więc myślę, że to jest taka oferta, która odpowiada na współczesne wyzwania rynku pracy.
A dlaczego zdecydował się pan na udział w tym wydarzeniu?
Współpraca z przedsiębiorcami to jest dla nas priorytet i bardzo dziękuję tu organizatorom za zaproszenie i do wygłoszenia prelekcji na tym ważnym wydarzeniu, bo nie ma uczelni bez przedsiębiorców, nie ma przedsiębiorców bez uczelni. Taka jest prawda. Przedsiębiorcy potrzebują wykształconych ludzi, a uczelnia potrzebuje także wiedzy. W ramach naszej uczelni funkcjonuje Rada Ekspertów, która skupia ponad 40 przedsiębiorców, przedstawicieli biznesu, od których czerpiemy wiedzę, informacje na temat aktualnych potrzeb, od których także staramy się dowiedzieć, jak zmieniać nasze programy nauczania, tak aby lepiej wpisywały się w ich potrzeby i to wszystko się dzieje. Dzisiejsze spotkanie to dla mnie też pewna kolejna lekcja tego, żeby zobaczyć, jak ten biznes w Ostrołęce lokalny funkcjonuje, nawiązać kontakty. To już kolejne, bo w ubiegłym roku też miałem okazję uczestniczyć w tym wydarzeniu, więc myślę, że to jest ważne, żeby być blisko ludzi, którzy tak naprawdę płacąc podatki budują region, budują miasto, pozwalają ludziom zarabiać, ale także pozwalają ludziom kształcić się, bo wielu naszych studentów to studenci, którzy zostali skierowani przez swojego pracodawcę na studia, żeby podnieść swoje kompetencje, swoje umiejętności zgodnie z potrzebami właśnie ich pracodawców.